Siemaneczko, siemaneczko. Witam Was wszystkich na kanale Detektorysta BAYERNSONDLER. Zondler, czy jak tam ktoś <laughs> sobie to czyta. Yy, jeden temat. Yy, temat jest taki, że kanał mój idzie fajnie. Idzie fajnie, cieszę się z tego, że, że jednak się rozwija. No jest spoko. Wystarczy. Yy, co jeszcze? Jedna rzecz, że na dwieście, na dwieście, na dwieście, na dwieście, <laughs> na dwieście subów zrobię wam mały konkurs. Mały konkurs, jakieś coś tam wymyślę. A do wygrania będzie na pewno jakieś sreberko, bajerskie sreberko. Także warto, warto, myślę, że warto. Nie, nie wykopiecie tego u siebie, <laughs> gdzieś tam w Polsce. No, a ja tutaj sprezentuję, dorzucę jeszcze moją naszywkę. No i tyle, no i tyle. Idę kopać. Pozdrowionka. Cius!